Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Jarkowy. Dzisiaj mam dla Was film z Community Day. To Community Day z nowym Pokemonem z siódmej generacji, który się pojawił w naszej grze. Dzisiaj ma swoją premierę i w sumie będziemy mieli możliwość od razu złapania go w wersji Shiny. Dzisiaj postanowiłem nagrać ten film. To będzie taki film troszeczkę z podsumowaniem. Oczywiście nie nagrywałem filmu od samego początku. Od 14 już zacząłem grać. Czyli najlepsze dla Was zostawiłem wszystkie zadania, które będziemy wykonywać. Będziemy wykonywać je i odbierać nagrody podczas tego filmu. Wszystko Wam nagram. Podczas tego eventu dosyć istotną rzeczą odgrywa właśnie zdobywanie kilometrów i jest tych kilometrów do zdobycia. Pierwszy próg, który musimy zdobyć, to jest to 1 kilometr. Oczywiście jeszcze tego nie zrobiłem z racji tego, że no po prostu dopiero tak naprawdę wyszedłem z domu, ale mam na to 4 godziny, więc tak naprawdę dużo tych kilometrów nie ma. Jest to 5 kilometrów. Oczywiście ja sobie to przejdę, będę sobie łapał przy okazji Stuffule, bo tak dzisiejszym Pokemonem na Community Day jest Stufful. Ja już mam wersję Shiny, ponieważ no, tak jak mówiłem, od 14 grałem i pierwszego Pokemona, którego kliknąłem, był to Shiny, więc tak naprawdę zaraz tutaj powinno się gdzieś pokazać. Ogólnie my sobie zaczniemy łapanie tak naprawdę od samych tutaj na Wodnej Dolinie. Oczywiście jestem na Wodnej Dolinie w Koszalinie i tutaj sobie zaczynam pierwsze łapanie. Jest tam, ja już troszkę złapałem, w sumie dwa Shiny złapałem. Później o godzinie gdzieś tak 17, delikatnie przed, zrobimy sobie podsumowanie. Oczywiście wszystko łapię. Patrzcie, znowu Shiny. Nice, drugi Shiny. Oczywiście wszystko łapane jest na Pineapple'ach, bo ewolucja tego Pokemona kosztuje 400 candy. Oczywiście pokrótce zaraz Wam wytłumaczę, co się działo podczas tego eventu. My sobie złapiemy sobie tego Shiny. Oczywiście siedzi. Ok, jeszcze przy okazji sprawdzimy, czy jest on warty tego, żeby go zatrzymać. No, w sumie jest średni. Tak czy inaczej, chodźmy tutaj. Czyli dzisiejszym Pokemonem oczywiście, którego będziemy łapać, jest to Stufful. Oczywiście od 14 do 17 mamy możliwość złapania go w wersji Shiny. I tutaj jest fajnie, bo bonusy, które trwają podczas tego Community Day, jest to 3 razy expa za łapanie, 2 razy candy za łapanie, więc tak naprawdę łapiąc tego Stuffula na Pineapple'ach będziemy mieli możliwość złapania, zdobycia 12 candy do tego Pokemona, gdzie to jest, jak mówiłem, jest to bardzo ważne, bo ewolucja tego Pokemona jest to jakieś 400 candy i do tego 2 razy większa szansa na złapanie Stuffula i XL Candy do Stuffula po złapaniu właśnie tego Pokemona. Plus do tego bonus, który daje nam lury na 3 godziny, czyli na czas trwania tego eventu. Tutaj też jeszcze oczywiście jest Incense.
I wymiany trade dokonane podczas eventu do godziny 19 będą wymagały o 50% mniej Stardusta. Można dokonać dwóch specjalnych wymian podczas eventu do godziny 19. Atak dla tej ewolucji Stuffula, czyli Beweara, jest to Drain Punch, czyli atak fighting ładowany. To by były wszystkie informacje, które chciałbym Wam przekazać, jeżeli chodzi o właśnie ten dzień. Z racji tego, że no po prostu ten dzień już trwa i w sumie jedyne, co będziemy mogli sobie nagrać w tej chwili, no to tylko i wyłącznie moje łapanie Pokemonów i w sumie ewolucję i nowy wpis Pokédexu, tego nowego Pokemona, Beweara. Przejdziemy się oczywiście jeszcze te parę kilometrów, zrobimy sobie też zadania, bo jak wiecie, do tego zadania kupiłem sobie bilet, w którym oczywiście robię specjalne zadania i tak więc już pierwsza część bodajże było złapanie po prostu 15 Stuffulów. Teraz będę musiał zrobić power up 10 Pokemonów. Już zrobiłem power up 9, po to, żeby zrobić to, przyspieszyć troszeczkę te zadanie. Ja zrobimy sobie Xerneasa. Xerneasa sobie spower upujemy jeden raz, odbierzemy sobie nagrodę. I nagrodą będzie nieznany oczywiście Pokémon, ale my wiemy, jakim Pokémonem będzie w nagrodzie. Będzie to oczywiście Stufful. Z możliwością tutaj jednak zwiększoną możliwością do tego, żeby złapać wersję Shiny, a dodatkowo złapać ją z naprawdę dobrym IV. Został złapany, ja tylko sprawdzę, czy w ogóle było to przydatne. No, bliziutko, bliziutko, jeżeli bym miał cokolwiek ewoluować w tej chwili, to myślę, że sobie na pewno tego zaznaczę. I do tego będziemy transferować 10 poksów, więc tak naprawdę sprawdzimy sobie szybko, co możemy transferować. Tak naprawdę prawie wszystko. No nie ma tutaj specjalnych jakichś... Nie ma tutaj specjalnie jakichś Pokemonów wartych uwagi. Więc tak naprawdę możemy sobie stransferować prawie wszystko oprócz tego Pokemona. Tego sobie damy z gwiazdką. O, cyk. Polecimy wszystkie boksy. W sumie troszkę nawet więcej niż 10, żeby było miejsca. No widzicie, troszkę łapałem, a nie dużo. Tu jakieś ekansy. Tutaj w ogóle jest też Pokemon, który jest nowy. Też zobaczycie, ja nagrywałem... Nie nagrywałem wpisu do Pokédexu. No właśnie i to jest to, że nie zdążyłem i w sumie nie nagrałem chyba wpisu do Pokédexu. No trudno, a to było takie moje zadanie, żeby wpisywać, żeby takie moje zadanie na dłuższą metę, żeby wszystkie Pokémony, które są nowe, których jeszcze nie mam, robić wpisy, zapisy wpisów. <laughs> No i dobra, odbieramy sobie pierwsze zadanie. Jest to Star Piece. Oczywiście Pokémon, którego za chwilę będę łapał i jest w wersji Shiny, zobaczcie. I to będzie chyba Pokémon 562, tamten miał też podobne IV.
A tutaj, kurczę, mogłem sobie spokojnie robić, rzucać na szybkim łapaniu, ze względu na to, że no po prostu jak widzicie, tak, no, był to z zadania. No i jest w sumie Pokemonem, którego będę mógł sobie zrobić, z którego będę mógł zrobić ewolucję. Oczywiście za chwilę zobaczymy sobie, jakie mamy następne zadania. Czyli pineapy, tutaj będzie trzeba berries i jakieś te snapshoty, więc snapshoty będę sobie robił w międzyczasie, kiedy będę sobie przechadzał się, więc też jak będę coś nagrywał, to ewentualnie wrzucę sobie tam, możliwe, że wrzucę snapshoty, które będę robił. Tak czy inaczej, ja myślę, że ja przejdę się tutaj dookoła tej wodnej doliny, zrobię parę ujęć, wrócę do Was i w sumie zrobimy sobie jeszcze tam kilometry. No nie będę Was nudził chodzeniem niestety po mieście, bo nie jestem w stanie tego, powiem Wam szczerze, że nie jestem w stanie tego robić, ze względu na to, że nie mam jak brać ze sobą telefonu, kamery, tak, i no to będzie na razie na takiej zasadzie, że po prostu będę zatrzymywał się w niektórych punktach po to, żeby wam opowiedzieć bieżące sytuacje. Patrzcie, jak już siedzę i nagrywam film, już 4 Stuffule, które złapane będą w wersji Shiny lub 3, o ile się nie pomyliłem. Oczywiście wszystko łapane jest na pineapach. Zresztą też mam zadanie na to. Dobra, tu będzie chyba kolejny. Tak, czyli wstęp do tego filmu będzie dłużej trwał niż cały film. <laughs> Tak mi się wydaje. Dobra, lecimy. Ja już was tutaj nie zatrzymuję, idę dalej łapać poksy. I my się widzimy za parę chwil, kiedy będę wykonywał następne zadanko.
My love, it grows with the memories like a symphony.
Tak więc jak widzicie, jesteśmy z powrotem. Niestety jesteśmy przy samej wodzie, jak widzieliście, już sobie chodziłem tutaj po wodnej dolinie. Wykonałem kolejną część w sumie tego zadania. Kolejnego Stuffula sobie złapałem, więc tak naprawdę jest to kolejny shiny. Tamte zadanie oczywiście ze snapshotami też wykonałem. Wystarczyło zrobić 3 snapshoty Stuffulowi i za chwilę będziemy kończyć wykonywanie kolejnego zadania. Jeszcze zostaną nam 3. Do tego chyba już będą kilometry zrobione tutaj zadania na Candy, na Stuffula, więc tak naprawdę już, jakby nie patrzeć, mamy wykonane te zadanie. I teraz patrzymy i to oczywiście nas nagrodą za to będzie I jakby inaczej Stufful. I oczywiście zrobimy go na szybko. Siadł na ekscelencie. I oczywiście mamy nagrody za to wykonanie tego zadania. Tam było jedno jajo, Lucky Egg i coś jeszcze tam bodajże chyba parę pineapple'ów. W sumie z tych nagród to no niezbyt mnie obchodzą te nagrody, oprócz tego jajka. No jajko może być dobre na dzisiejszy Community Day z racji tego, że no po prostu jest 3 razy więcej expa. I następnymi zadaniami, które będziemy musieli zrobić, są chyba podobne, bo już widzę, że będzie trzeba złapać oczywiście na incense, po to, żeby dostać incensa. Trzeba złapać 15 Stuffulów. I uwaga, tutaj jest jako trzecie zadanie zrobić ewolucję Stuffula, więc w sumie można by było się pokusić do tego, żeby zrobić właśnie w tej chwili ewolucję i 3 greaty. No to w sumie nie będzie chyba takie trudne z racji tego, że no co prawda on jest taki mały, nie? No 3 greaty to raczej powinniśmy wykonać sobie spokojnie. Chociaż ja ostatnio mam problemy z rzucaniem, jak widzicie, greatów. Ale do tego celu sobie użyję innego, na przykład Weevil, bo mam Pokemony do tego, żeby w tej chwili łapać na nich greaty. Dosyć istotny jest drugi, jest pierwszy w sumie. Vulpix też na greacie będzie. Dobra, drugi great. I oczywiście trzeciego greata zrobimy sobie Wubota. O, nie zrobimy. <laughs> Dobra, Shinx. Shinx też jest dobry do robienia greatów. Nawet bym powiedział, że wolałbym ekscelenty, ale o, patrzcie jaki. Dobra, siadł. No i są 3 greaty zrobione. Więc kolejny special wykonany. Od razu weźmiemy sobie 561, więc tak mi się wydaje, że nie będzie z tego zbytniego dobrego. Ale weźmiemy sobie tego najlepszego, zrobimy ewolucję. Od razu wpis do Pokédexu, więc za jednym zamachem, więc nie będziemy musieli czekać do końca eventu, żeby zrobić wpis w Pokédexie. Więc szybciutko łapmy tego tutaj Stufful w wersji Shiny. Od razu oczywiście robimy ewolucję, więc cyk. Jak widzimy, Bewear w zasadzie w wersji Shiny od razu w Pokédexie, więc <laughs> normalnie jest z różową tutaj głową. Zaraz zobaczymy sobie w sumie, nie wiem, czy Pokédex mi pokaże to.
Od razu w Pokédex, tak, pokażę mi zwykłą wersję i proszę bardzo w wersji Shiny, czyli zwykła wersja wygląda tak bardziej na różowy, tutaj ogon różowy, a wersja Shiny oczywiście jest żółty, złoty, w sumie można powiedzieć złoty, świecący Shiny. Dobra, pomijając to, najważniejsza kwestia to wykonywanie tych zadań, czyli jeszcze muszę złapać 15 stufulów, więc widzimy się za jakieś 12 stufulów. I oczywiście tutaj odbiór expa będzie to 2,5 tysiąca expa, jeden radar i 15 ultraboli. Tutaj mam jeszcze inne zadania, ale to na inny film. I oczywiście dalej robię te kilometry, z racji tego, że tak naprawdę przeszedłem, nie wiem, może z 900 metrów, tak mi się wydaje, a już praktycznie zadania są wykonane, więc idę sobie tutaj zbić te dwa gymy, które są po drodze i w sumie pójdę sobie naokoło, wrócę do auta i myślę, że gdzieś tu w tej lokalizacji na pewno uda mi się złapać więcej niż 15, więc gdzieś za jakieś parę minut widzimy się znowu. Więc do zobaczenia za chwilę. Tak więc wróciłem szybciutko do samochodu, ponieważ uwierzcie mi, że wiatr, który jest tu na tej dolinie, to jest straszny. Wywiało mnie zawsze czasy, więc wróciłem na szybko do samochodu. Miałem w ogóle iść na inną pozycję do łapania poksów, ale no niestety nie da się tak. I teraz tak, tutaj mamy zadanie, ale to ja sobie odbieram, to nie jest istotne. Istotne jest zadanie, które jest dotyczące Community Day. Oczywiście tutaj radar dostaliśmy, parę boli, no i oczywiście jakiś Stardust. To nas nie obchodzi, obchodzi nas fakt, jakie zadania następne. Oczywiście tu jest wszystko wykonane, więc claimujemy sobie wszystko. Patrzcie, złote malinki, srebrne ananasy, 3,5 tysiąca expa i dodatkowo oczywiście wiadomo jaki Pokémon, standardowo, bo inaczej by nie być nie mogło. I 100 candy do właśnie Stuffula.
I mamy od razu Beweara w wersji zwykłej. Jak widzieliście wcześniej, oczywiście tam na tej dolinie, jak chodziłem sobie, to zrobiliśmy sobie ewolucję Shiny do zadania. Teraz już mamy tego oto Pokemona w zadaniach i zadanie zostało wykonane. Koniec, nie mamy zadania. Zadanie wykonane. I przechodzimy tu oczywiście do kilometrówki. Tu jest nasza kilometrówka. Jak widzieliście, zrobiłem prawie 2 kilometry. Szczerze nawet nie wiem kiedy, bo tak naprawdę poszedłem w jedną stronę, nagrałem kilka ujęć i wróciłem. No i już jest zrobione parę kilometrów. Cherubi w wersji zwykłej i złapana, złapana, więc zostało nam tak naprawdę do przejścia 5 kilometrów, co by nie było, więc myślę, że podjadę sobie jeszcze w jedno miejsce, żeby zrobić ujęcia tutaj całego tego wodnego parku z góry i potem pojedziemy sobie w inne miejsce, może mniej takie wietrzne i myślę, że wydaje mi się, że chyba wykonamy te zadanie nawet przedwcześnie, bo jeżeli ja pojadę samochodem, to prawdopodobnie wskoczy mi kilka metrów, może nawet kilometrów. Jeszcze przepatrzymy sobie wszystkie poksy, oczywiście rzucamy, cyk. Może akurat jeszcze wersja Shiny nam się trafi. No na tą chwilę na godzinę 16:10. Zaraz tylko zrobimy Shiny check. To już nie ma. Dobra, Shiny check i jest to, ich będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I plus do tego Bewear w wersji Shiny, czyli 8 poksów, 8 shiniaków. Z tego jeden jest całkiem solidny, którego żeśmy oczywiście zrobili. I oczywiście, żeby nie było, bo jeszcze nie sprawdziłem, tak, powinien mieć ten atak Drain Punch i na faście ma Tackle i na ataku Charge jest to Drain Punch, jest to atak oczywiście ekskluzywny dla tego Pokemona, tylko dostępny dzisiaj, więc mamy dwie wersje z tym Pokemonem i tutaj jest jeszcze te dwie wersje tego ataku na tym Pokemonie i tutaj mamy jeszcze Shadow Claw i Drain Punch. Więc dobra, ja uciekam, bo zostało jeszcze 50 minut eventu i przydałoby się połapać jeszcze troszeczkę shiny i przy okazji zrobić tutaj te kilometry. Dobra, widzimy się później i to będzie później już ostatnie ujęcia. Myślę, że zakończę gdzieś w jakimś ładnym miejscu i na pewno nie wietrznym. Do zobaczenia później.
Night is cold, but your heart's colder. I will wait for you.
The glitch in your eyes pulled me under, but I will wait for you. There's nothing left for me to do than run and act myself a fool. No point in trusting anyone. Your eyes of diamonds keep me up. Never thought that it could be this rough. No point in trusting anyone.
The night is cold, but your heart's colder. I will wait for you. The bitch in your arms pulled me under, but I will wait for you.
There's nothing left for me to do than run and act myself a fool. No point in trusting anyone. Your eyes of diamonds keep me up. Never thought that it could be this rough. No point in trusting anyone.
Tak więc jestem z powrotem. Słuchajcie, nie udało mi się znaleźć takiego miejsca, gdzie mógłbym się dokładnie to przejść tak ładnie, tak fajnie i żeby nagrać cokolwiek, bo wiecie co, wróciłem w te miejsce, jak wam pokazywałem wcześniej, do takich scenkach. Jest to rejon jeziora Lubiatowo. Za nami mamy oczywiście, jak widzicie dobrze, jest za nami jeziorko Lubiatowo. Z góry zrobiłem Wam parę takich shotów, parę takich ładnych ujęć, gdzie możecie sobie zobaczyć, jak wygląda to jeziorko. Szczerze spodziewałem się tego, że będę miał gdzie przejść się po tym lesie. Teoretycznie jest tutaj już naprawdę bardzo dużo domków i już to nie wygląda w taki sam sposób, jak kiedyś wyglądało, że można było sobie tu po prostu wejść w las i sobie pójść. Nie sprawdziłem tego miejsca, ale uważam, że następnym razem, jak już będzie tutaj wszystko zakwitnie i będzie naprawdę co pokazywać, to wjadę tutaj, sprawdzę dokładne lokalizacje, przejdziemy się, no i po prostu sobie zrobimy drobnego vloga właśnie związanego też mniej więcej z takimi naszymi tutaj zakątkami, gdzie możemy się pochwalić ładnymi, ale to naprawdę ładnymi krajobrazami. Wcale daleko nie trzeba jechać, żeby to sobie wszystko zobaczyć. Ale tak czy inaczej wracamy do tego, co istotne, czyli do naszego Community Day. Na dzień dzisiejszy praktycznie już jest końcówka, więc w sumie można by było powiedzieć tak, zdążyłem sobie zrobić te kilometry i w sumie zrobiliśmy ich wszystkie za wyjątkiem 5 kilometrów. Niestety, no nie udało mi się zrobić tych 5. No nie wyszło. Myślałem, że się uda. Niestety nie. Chyba będę musiał się przejść jeszcze kawałek. Tak mi się wydaje. Tutaj mamy kolejnego Cherubi. Tutaj co mamy? Znowu Cherubi. I prawdopodobnie już te ostatnie zadanie będę musiał wykonać już poza filmem. Chyba najbardziej istotne, żeby wykonać. Chyba że zrobię jeszcze 15 minut gdzieś cięcia i przejdę się jeszcze kawałek, bo tak naprawdę tutaj chyba niedużo zostało. Co by nie było, jest to około, no jest to kilometr. Tak mi się wydaje, że kilometr. Dobra, słuchajcie. Zrobimy podsumowanie, jak skończę to ten kilometr, więc idę sobie się przejść, a wy poczekajcie. Już jesteśmy z powrotem, przeszedłem się w górę i w dół, tak naprawdę wystarczyło naprawdę niedużo, tam parę metrów, więc ostatnie zadanie z tego Community Day Distance Challenge, oczywiście tutaj mamy Cherubi, więc łapiemy go sobie na szybko. Szczerze powiem wam, że podejście pod tą górę to masakra, nie? Ja już sobie wyobrażam, co bym musiał robić, co by było, jakbym tak naprawdę przez cały dzień miał chodzić. W sumie uciekałem od wiatru i wiatr mnie dogonił. No na Wodnej Dolinie niestety był taki plan, żeby się przejść. O, dobra. Mamy już zadanie. 1000 expa i oczywiście Pokémon Zagadka jest to znowu Cherubi, więc nice. Jakoś mnie nie zaskoczyło. I co? I challenge zrobiony, czyli zrobione 5 km, jakby nie patrzeć.
Część przeszedłem, tak naprawdę drugą część jakby nie było. Przejechaliśmy samochodem i szczerze wskoczyło, jak jechaliśmy samochodem tutaj na górę, bo jak widzieliście też te krótkie filmiki, tak naprawdę tam na górze, tam na wjazd tutaj to jest no, prędkość maksymalna, może z 10 km, więc nabiło nam od razu. Tak czy inaczej, zobaczcie, jak daleko jesteśmy, w ogóle masakra. Nie widzę tutaj żadnych gymów, więc trudno, no nie będziemy przejmować. Myślałem, że tu jest jakiś specjalny gym, na którym jeszcze nie byłem, bo jest takich parę. Tak czy inaczej. Dobra, co do Community Day, powiem szczerze, zobaczymy sobie najpierw te Cherubi wszystkie. I w sumie nie ma nic specjalnego, więc teoretycznie moglibyśmy je transferować. No i teraz Stufful Shiny, czyli Shiny sobie zrobimy od razu, żeby zobaczyć. Szczerze, niedużo było tego tak naprawdę, bo to 3 godziny. Słuchajcie, no pierwszą godzinę na pewno łapałem w domu, drugą godzinę jeździłem, żeby znaleźć odpowiednie miejsce, zresztą widzieliście. No i trzecia godzina, no to złapane parę sztuk. Niestety nie ma tam żadnej shiny, ale jest 452 cukierki, jakby nie patrzeć na Stuffula. Przy okazji jakieś tam 58 XL Candy, więc jeżeli będzie jakaś możliwość, to na pewnie złapania, bo pewnie tak będzie, że będziemy mogli gdzieś go złapać, chyba. Jeżeli nie, no to trudno. Tak czy inaczej, na tą chwilę mamy dwa zrobione, już wam mówię, tylko sobie weźmiemy shiny, dwie ewolucje zrobione tego Pokemona, Bewear, więc w sumie nice, jedna shiny, jedna zwykła, złapana, więc myślę, że więcej nam nie potrzeba. Jest oczywiście ten Pokémon 1371 CP, nie ma tam na jakiegoś specjalnego dobrego IV, a drugi Pokémon, który jest tutaj, 1285 i w sumie te IV też również jest słabe, więc no nie jest najlepsze, ale jest z atakiem, o, proszę, Trubbish. Jest to Pokémon, który mnie się przyda do Collection Challenge. O kurde, złapać go normalnie to trzeba do Collection Challenge. Niedoloty same. Dobra. Ten Pokémon mi się przyda właśnie do Collection Challenge z racji tego, że jeszcze brakuje mi Weepinbell i Gloom. No niestety ostatniego Collection Challenge również nie skończyłem. Tak czy inaczej, myślę, że to by było wszystko, jeżeli chodzi o Community Day. No kurde, nie dokończę tego dzisiaj, nie?
Nice. Przejechał. Słuchajcie, stoję tutaj około godziny czasu. No może nie stoję, ale też chodziłem. I praktycznie przyjechały dwa samochody, a w tej chwili, kiedy ja mam kończyć film, przejeżdża... W sumie nie wiem, co to było. Co to mogło być? Quad z przyczepką. Nice. I jeszcze go słychać. Ledwo podjeżdża. Dobra, nie przedłużając, ja się z wami będę żegnał. Mam nadzieję, że ten materiał wam będzie się podobał. My się oczywiście będziemy widzieć w następnych materiałach. Prawdopodobnie następnym materiałem, który będę nagrywał, jest to nowinki dotyczące następnego miesiąca nadchodzącego, czyli maja. Tak myślę, że będę mógł to zrobić w końcu. W końcu chociaż raz regularnie zmieścić się w czasie, jeżeli chodzi o takie nowinki i ciekawe eventy i wszystkie inne ciekawostki dotyczące następnego miesiąca maja. A to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Ja się z wami żegnam, dziękuję bardzo za oglądanie i pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, cześć!